Panie, poprowadź nas, poprowadź nasze umysły, nasze serca, abyśmy byli skupieni teraz rozważając tajemnicę Twojej męki w czasie medytacji pasyjnej. Prosimy, abyśmy mogli przeżywać to, co Ty przeżyłeś, właśnie całym sercem. Tak jakbyśmy brali w tym udział, abyśmy byli blisko Ciebie, kiedy cierpiałeś. Tajemnice związane z męką Pana Jezusa <clears throat> w wieczerniku, kiedy ustanowił sakrament miłości, sakrament sług miłości, czyli msza święta, kapłaństwo. Przepasałem się prześcieradłem, aby im wskazać, że apostoł powinien się przepasać umartwieniem i żyć pełen zaparcia, jeśli skutecznie chce zdobywać duszę. Wreszcie woda, którą wylewałem na nogi apostołom, była obrazem trawiącej moje serce gorliwości o zbawienie świata. Zbliżała się godzina odkupienia rodzaju ludzkiego i wtedy serce moje nie mogło opanować gorliwości, a nieskończona miłość nie mogła pozwolić na to, aby ludzi zostawić samotnymi. Chcąc więc dać im dowód miłości mojej i pozostać nimi aż do skończenia świata, postanowiłem stać się ich pokarmem, ich podporą, ich życiem, ich wszystkim. Eucharystia jest pomysłem miłości. Jak mało jednak dusz odwzajemnia się tej miłości, która dla nich zużywa się i wyniszcza. Nie lękajcie się, przyjdźcie do mnie. Gdybyście wiedzieli, jak ja was miłuję. A wy, dusze drogie, dlaczego jesteście tak zimne i obojętne na moją miłość? Wiem, że wciąż zaprzątają was potrzeby waszej rodziny, waszego domu, wymagania świata. A jednak czyż nie znajdziecie chwili czasu, aby dać mi dowód miłości i wdzięczności? Ach, nie dajcie się pochłonąć tysięcznym błahostkom i znajdźcie wolną chwilę na nawiedzenie Najświętszego Sakramentu i przyjmowanie więźnia miłości, którym ja jestem.
Złóżcie jałmużnę miłości boskiemu więźniowi, który na was oczekuje, który was wzywa i pragnie. Wszystkie te uczucia opanowały mnie w chwili ostatniej wieczerzy. Ale nie, nie powiedziałem ci jeszcze, że odczuło moje serce na myśl o moich duszach wybranych, o moich oblubienicach i o moich kapłanach. Ból, jaki czułem, kiedy wiedziałem, że wielu z nich mnie zdradzi, odrzuci, sprzeda. Jeśli was proszę o miłość, nie odmawiajcie mi jej. Tak łatwo jest kochać tego, który jest samą miłością. Tak prosto jest kochać waszego Boga. Pobudzony gorącym pragnieniem złożenia mi dowodów swej miłości i wierności odpowiadam. Duszo umiłowana, jeśli chcesz, aby twój ogród duchowy wydał kwiat, który lubię, pozwól mi, bym to ja sam go uprawiał. Pozwól mi zaorać tę ziemię twojej duszy i serca. Pozwól mi dziś wyrwać te korzenie, które mi przeszkadzają, a których sam, sama nie wiesz, jak je usunąć. Jeśli wymagam od Ciebie ofiary z Twych upodobań lub charakteru, albo też z aktów miłości, cierpliwości i zaparcia się, czy też tego lub innego dowodu gorliwości, posłuszeństwa lub umartwienia, to dlatego, aby dać ziemię Twojego serca pod uprawę mojej miłosiernej miłości. Zwycięstwo, które odniosłaś nad sobą, nad swoimi złymi skłonnościami, pragnieniami, uzyska światło dla jakiejś duszy grzesznej. Przykrość pokornie zniesiona zagoi ranę przez niego mi zadaną, wynagrodzi zniewagę, uczyni zadość za winę. Uwaga spokojnie, a nawet z radością przyjęta uzyska dla dusz zaślepionych pychą łaskę oświecenia, skłaniając je do pokornej prośby o przebaczenie. Tego wszystkiego dokonam w Twej duszy, jeśli zostawisz mi swobodę działania. Wtedy szybko wyrosną kwiaty, a Ty staniesz się pociechą mego serca. Szukam tej pociechy i chcę ją znaleźć w moich duszach wybranych.
Zapisz to, co wycierpiało moje serce w tej godzinie, kiedy, nie mogąc powstrzymać trawiącego mnie płomienia, żaru mojej miłości do was, wymyśliłem ten cud miłości, jakim jest Eucharystia. Patrząc na wszystkie dusze, które będą aż do mojego przyjścia spożywać ten boski chleb, widziałem również żarliwych, ale także niewdzięcznych, i moich wiernych, i moich kapłanów. Widziałem, jak te dusze stygną, popadają w rutynę, a nawet upadają coraz to niżej. Przychodzi znużenie, zmęczenie, aż kończą na oziębłości. A przecież ja jestem w tabernakulum całą noc i czekam na każdą duszę. Ach, jakże wyrazić, czego oczekuję od każdego z moich kapłanów? Wyposażyłem ich w moc mojej miłości, aby przebaczali duszom. Oddałem do ich dyspozycji, oddałem się do ich dyspozycji, na ich słowo schodzę z nieba na ziemię. Oddaję się w ich ręce, aby mnie zamknęli w tabernakulum albo podali w Komunii Świętej. Są oni przecież moimi szafarzami. A wreszcie powierzam im duszę, aby przez swe nauki, duchowe kierownictwo, a zwłaszcza przez swój przykład prowadzili je po drogach cnoty. Czy wszyscy odpowiadają temu wezwaniu? Czy wszyscy wykonują tę misję miłości? Czy dziś przy ołtarzach kapłan mój będzie mi polecał duszę, któremu powierzyłem? Czy wynagrodzi mi zniewagi, których doznałem, a których tajemnice on posiadł? Czy poprosi mnie o siłę, aby święcie wykonać swe zadanie, aby gorliwie zabrać się do pracy nad zbawieniem dusz? Czy będzie umiał dzisiaj zaprzeć się samego siebie więcej niż wczoraj? Czy okaże mi miłości o wiele więcej niż wczoraj, której oczekuję? Czy będzie mógł, czy będę mógł w nim spocząć, jak w drogim i umiłowanym mi uczniu? Jeszcze <clears throat> ostatni fragment. Tak, chronię się do tych dusz moich umiłowanych kapłanów, oblubienic, w duszach moich wiernych, którzy żyją w świecie, aby zapomnieć o zniewagach świata.
W duszach moich umiłowanych, wybranych, ukrywam się i wypoczywam. Są one bowiem jak rozwinięte róże, które bronią mnie swymi kolcami i pocieszają miłością. Józefo, daj mi swą miłość, daj mi swoje serce. Przygotuj się, aby pójść za mną do Getsemani. Tam nauczę cię cierpieć i umocnię cię krwawym potem, który mi wycisnęły grzechy dusz. Tymczasem pocieszaj mnie przez pragnienie ukrycia mnie w swoim sercu. W ten sposób wynagrodzisz opuszczoną Komunię Świętą. Żegnaj, nie zapominaj o mnie, tęsknij za mną, tak jak ja tęsknię za Tobą. Miłuj mnie tak, jak ja Ciebie miłuję. Szukaj mnie tak, jak ja szukam Ciebie. Widzisz, że nie opuszczam Cię nigdy? Pozostań przy mnie w Getsemani. Chodźmy tam, do ogrodu. Tam poznasz miłość mojego serca. Pozwól, aby moja krew zrosiła Cię i umocniła w Twej małości i nędzy. Ucałuj moje rany, a Twoje usta napełnią się miłosierdziem i będzie zawsze mówić to, co będzie przynosić mi chwałę. Maryjo, dziękujemy za to, że dyskretnie, ale w sposób pewny jesteś z nami tutaj. Matko zranionej miłości. Dziękujemy, że pomagasz nam przeżywać to, co przeżywał Chrystus w wieczerniku, kiedy wtedy również doświadczał wielkiego cierpienia, bo widział to, co było, to, co jest i co będzie. Wiele dusz wybranych, ale także wiele osób, które go odrzuci. My nie chcemy być oziębli, nie chcemy być w naszej modlitwie, w naszej wierze nieczuli wobec Jezusa, wobec Jego męki. Chcemy duchowo być w wieczerniku, chcemy być jak najbliżej Pana, jak Jan Apostoł, jak Ty, bo Ty też tam byłaś. Dyskretnie, ale też obecna.
Jezus cierpiał wewnętrznie, Jego serce wtedy też było ranione wewnętrznie przez ukryte grzechy ludzi. <clears throat> Najpierw cierpiał duchowo, a potem fizycznie. I Ty również razem z Nim cierpiałaś. Matko bolesna, przebita siedmioma mieczami boleści. Matko ukochana, umiłowana, piękna, pokorna, bolesna, kapłańska. Oddaj nas wszystkich Bogu, Ojcu przez Jezusa, ukrzyżowaną miłość w Duchu Świętym. Prowadź nas drogami Syna, drogami sprawiedliwości również, drogami prawości. Maryjo, ukochana, umiłowana Pani, chroń nas, nasze rodziny, miejsca, w których żyjemy, również to miejsce, naszą wspólnotę, ale także tą parafię żarecką, czy parafię w Gorzkowie, parafie, w których jesteśmy. Chcemy wzrastać tam, gdzie żyjemy. I prosimy, Maryjo, ukochana Pani, chroń to miejsce od zła, od złych duchów, także od ludzi, którzy chcą tu zniszczyć ten, ten dar Boży, jakim jest właśnie to miejsce, że możemy tu być, modlić się. Bo za tym kryje się wściekłość piekła. Maryjo, chroń nas i tych, którzy tu przyjeżdżają, którzy nas wspierają, którzy cierpią z powodu tego, że należą sercem do tego dzieła. Maryjo, okryj nas swoim płaszczem, abyśmy byli niewidzialni dla zła, abyśmy byli przyobleczeni w zbroję światła, abyśmy byli przyobleczeni w szaty męki Jezusa, aby każdy z nas był duchowo zjednoczony z ranami Jezusa.